Mój kalendarz grudniowy. dwudziestego drugiego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Małgorzata Jędrzejewska. Opowiadanie pod tytułem Przyjaciele. Odcinek piąty. Bardzo szybko okazało się, że Mojek jest inteligentny. Nauczył się nowego domu i wiedział, że z mamą może zrobić wszystko poza wskakiwaniem do łóżka rodziców. Tego nie lubiła, za to testowała na nim smaki. Jeśli pies nie chciał zjeść czegoś, co ugotowała, wyrzucała do kosza. Wiadomo było, że nikt tego nie ruszy. Tata opanował krzyki, więc pies z czasem przestał się go bać. Wiedział, że krzywdy nie zrobi, za to obdaruje smakołykami, które nosił w kieszeniach do tresowania psa. A Mojek nauczył się przynosić kapcie, książki, gazety i co tylko ktoś chciał. Na spacerach był grzeczny, nie atakował nikogo, ale gdy niektórzy podchodzili zbyt blisko, odchodził i ciągnął na smyczy tego, kto go akurat trzymał. Marysia robiła sobie z nim selfie i wrzucała na Instagrama z napisem „Pies, którego uratowaliśmy” i korzystała z Mojka, żeby wyjść na dwór choć na chwilę. Ale i tak Mareczek był najważniejszy, dla niego Mojek zrobiłby wszystko. Gdy skończyły się kłopoty związane z pandemią, rodzice kupili w końcu dom, a ogród stał się królestwem Mojka. I to on pilnował, żeby wszyscy chodzili po ścieżkach, nie po rabatach. Ale nie wyglądał na zbyt szczęśliwego, jak to określił tata. Bo my wróciliśmy do szkoły, wy do pracy i nie ma nas cały dzień w domu, powiedział poważnie Mareczek. Przyzwyczaił się, że jesteśmy wszyscy razem i teraz czuje się samotny. Całe dnie sam, rozumiesz, tato? Tato pokiwał głową ze zrozumieniem, a jakiś czas później zabrał rodzinę znów do schroniska dla zwierząt. O, patrzcie, Znajdek wrócił, zawołał z przekąsem pracownik ośrodka, który ich wcześniej oprowadzał. Co, znudził się? Zadrwił. Wszyscy przeszli obok bez słowa i poszli za Mojkiem, który powoli mijając różne psy, doprowadził ich do wybranej przez siebie klatki. Maluch, który w niej siedział, popiskiwał żałośnie. Mojek, jesteś pewien, że to ten? Tata kucnął, a pies szczeknął basowo, jakby potwierdzając decyzję. Bo wiesz, to szczeniak. Będzie ci dokuczał, zanim dorośnie. Możemy poszukać innego. Ale Mojek tylko szczeknął dwa razy i podszedł do klatki. Maluch spojrzał na niego i machnął ogonkiem, po czym przydreptał do siatki i liznął dużego psa. Nie, on nie przydreptał, on się przywłóczył, bo tylne łapki mu nie pracowały, tylko przednie. O matko moja, szepnął tata, on też jest kaleki. Mojek wie, że nikt nie będzie go chciał, pokiwała głową mama. Marysia wpatrywała się w malucha, po czym podeszła bliżej, kucnęła przy Mojku. Mojek, objęła go za szyję, czy ja mogę się nim zająć? Ty jesteś Mareczka, ja bym wzięła Mojka juniora, zgadzasz się?
Maluch zapiszczał, ale Mojek szczeknął dwa razy i liznął Marysię w policzek, co zdarzyło się pierwszy raz. Gdy wychodzili ze schroniska, pracownik patrzył za nimi z niedowierzaniem. Dziwne, mruczał pod nosem. Widać, że śpią na forsie. Mogliby mieć najdroższego psa na świecie, a oni wybierają kaleki stąd. Chciwusy, ot co. Koniec odcinka piątego i ostatniego. Ale jeszcze się nie żegnamy. Do usłyszenia jutro i miłego dnia.